Witam Was, kochani, ponownie. Karta dnia na środę, szesnastego lipiec, szesnastego lipca. Wybieracie jedną z trzech kart dnia. Lecimy, dziobaski. Raz, dwa i trzy. Oj, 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 oj. Karty się buntują. <laughs> Raz, dwa i trzy. Dobra, zaczynamy. Jedyneczki. Nadszedł czas, by zdobywać wiedzę, uczyć się i zbierać informacje. Ciesz się z bycia uczniem, ponieważ wykorzystasz swoją wiedzę w przyszłych działaniach. Uczyć się, zdobywać informacje, dzióbki. Zdobądź tą informację, nie działaj pochopnie. Mm-mm. Musisz mieć informacje, musisz się kierować prawdą, dociekać prawdy. Tak? I zobaczcie, że to, co teraz przeżywacie, to przyda Wam się w przyszłości, bo te schematy co jakiś czas się będą powtarzać, tak? A więc uczyć się, zdobywać wiedzę. Kochani, wszystko zakończy się pomyślnie. Cierpliwość. Wszystko, wszystkie Wasze działania zakończą się pomyślnie. I również w środę, jeżeli nie będziecie podejmować pochopnie decyzji, nie będziecie podejmować decyzji pod wpływem manipulacji innych osób, a nawet odsuniecie, oddalicie tą decyzję, to to i tak dla Was zakończy się pomyślnie. Dwójeczki. Zwycięstwo. Twoje pragnienia przynoszą obfite owoce, tak trzymać. No i dzióbki, no co ja mam więcej dodać? Jeżeli jeszcze nie, nie zrobiliście kroku ku swoim pragnieniom, to zobaczcie, już wiecie, że jak zrobicie ten krok, zaczniecie wprowadzać te zmiany, to to będzie wasze zwycięstwo. I zbawienne będzie każdy krok do przodu, chociaż bardzo trudny, ja sobie zdaję sprawę z tego, będzie koniec końców dla was zbawienny i to będzie zwycięstwo. Trójeczki. Joga i ćwiczenia fizyczne są niezbędne dla Twojego dobrego samopoczucia, spokoju umysłu i duchowego rozwoju. A więc trójeczki muszą znaleźć chwilę czasu sam na sam ze sobą, dla siebie, żeby naładować swoje bateryjki. Spójrzcie, czy ta hojność wasza, ja powiem tak brzydko, wam się opłaca. No nie chodzi o to, żeby ktoś wam zapłacił za hojność, tylko ktoś będzie próbował wykorzystać waszą hojność. I nie chodzi tu tylko o kasiorę, ale i o czas, emocje, uczucia. Nie dajcie wykorzystywać się, tak? Czyli zwróćcie uwagę, czy warto być dla tej, czy wobec tej osoby warto być hojnym. Światło czy cień?
To lecimy. No pięknie. Przede wszystkim postawcie na odzyskanie stabilizacji waszej wewnętrznej. Nie podejmować decyzji w chwili zachwiania stabilizacji, niepewności, spojrzeć w głąb siebie, może i też w zależności jaka pogoda będzie, prawda, dzióbki słońca, moje kochane. Może też warto pobyć troszeczkę na łonie przyrody, tak, żeby naładować bateryjki, żeby sobie przemyśleć te wszystkie sprawy, czy jakby zmienić miejsce, nie myśleć w domu, tylko wyjść poza ten dom, tak? Gdzieś na spacer, nie wiem, do lasu, tam gdzie lubicie. Ta energia aż będzie po prostu wołać was, że tak powiem, w przenośni poetycko. Spójrz w głąb siebie, tam masz wszystkie odpowiedzi. Przychodzi stabilizacja wewnętrzna i ty znajdziesz odpowiedzi w sobie, wewnątrz siebie, tak? Poprzez intuicję, myśli. No i mantra, indywidualność. Każdy człowiek ma swój własny, spersonalizowany plan nauki w tej ziemskiej szkole. Postawcie na indywidualność, tak? Nie musicie robić tego, co inni chcą. Nie musicie być tacy, jak inni chcą, żebyście byli, tak? Wy jesteście jedni, jedyni i macie postawić na swoją indywidualność. Dziękuję.